Za nami telewizyjna emisja piątego odcinka programu Ślub od pierwszego wejrzenia sześć. Telewizyjni widzowie S O P W mogli zachwycić się relacją Kasi i Pawła, jednak ci, którzy widzieli już w sieci kolejny epizod, doskonale wiedzą, że czar prysł. Kasia i Paweł będą największym rozczarowaniem tej edycji. Kasia podczas ślubu była zachwycona Pawłem, ale później czar prysł. Największe rozczarowanie tej edycji? Ślub od pierwszego wejrzenia sześć po swoich pierwszych odcinkach zrobił dobre wrażenia na widzach. Wielu widzów tym razem stwierdziło, że eksperci wyciągnęli wnioski z poprzedniej, fatalnej edycji programu i tym razem lepiej sparowali uczestników show. Szczególnie miło patrzyło się na Kasię i Pawła, którzy podczas swojego ślubu sprawiali wrażenie przeszczęśliwych, a Kasia na każdym kroku zapewniała, że Paweł musi być jej przeznaczony. Są praktycznie sąsiadami, a wcześniej nie mieli okazji się spotkać, to musi być to. Tak było w odcinku numer pięć. Ci, którzy widzieli już kolejny epizod na platformie Player, niestety już wiedzą, że czar prysł. To właściwie było już widać w końcówce piątego odcinka Ślubu od pierwszego wejrzenia sześciu, gdzie przygaszona Kasia jechała w podróż poślubną jak na ścięcie. Sytuację próbował ratować Paweł, który starał się zagadywać swoją żonę na wszelkie możliwe sposoby. Fani zapewniają, że w kolejnym odcinku Kasia jest jeszcze gorsza dla swojego męża. Część fanów spekuluje, że Kasia, mimo ślubu, wciąż nie zapomniała o swoim byłym narzeczonym. W komentarzach możemy przeczytać między innymi pisownia oryginalna. Szkoda Pawła. Kasia pokazała swoją prawdziwą zakłamaną twarz. Chociażby udawanie, że kuleje, bo to była wymówka, żeby mniej czasu spędzić z mężem? Zastanawiam się, czy brak przepracowania urazów z poprzedniego związku Kasia nie powinien być przeszkodą w rekrutacji do tego programu, bo dla mnie ewidentnie Kasia nie jest gotowa na nową relację, coś przytrzymuje ją jeszcze w starej. Bardzo źle ogląda mi się Kasię. Ciekawe, czy dziewczyna na koniec będzie żałować budowania takiej ściany między sobą a mężem.
Na chwilę obecną nie wydaje mi się, by ten eksperyment zakończył się dla niej pomyślnie. Ale no zobaczymy. Dodam, że początkowo nie byłam fanką Pawła, ale muszę to powiedzieć, on bardzo zapunktował w moich oczach po tych dwóch ostatnich odcinkach. Naprawdę ciepły, serdeczny, wyrozumiały chłopak. Taki po prostu normalny, zwykły, który się i zaopiekować umie i postarać kiedy trzeba. Dla mnie największe zaskoczenie tej edycji lekko uśmiechnięta twarz. Źródło T V N X.